Dzień dobry, za chwilę pokażę Ci, jak za pomocą strony waikiki kropka p l zamówić odbitki fotograficzne. Do dyspozycji mamy dwa rodzaje zamówienia. Możemy zamówić pojedyncze zdjęcia, wybierając opcję dziesięć na piętnaście wydruk atramentowy i tu możemy sobie dowolną ilość wybrać już od jednej sztuki. One występują tylko w wersji błyszczącej. Albo możemy wybrać pakiety zdjęć, które jednostkowo wychodzą taniej i zamawia się od razu na przykład pięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta, czterysta sztuk. One są dostępne w wersji błyszczącej i matowej. Z tym, że tu wpisując ilość, zamawiamy ilość pakietów, czyli wybierając na przykład pięćdziesiąt sztuk i, dw-, i dwie ilości, czyli jest to dwa razy pięćdziesiąt, czyli sto sztuk. Później mam jeszcze do dyspozycji, czy mają być kadrowane automatycznie, wtedy robi to automat i domyślnie on je przytnie, czyli jeśli zdjęcie jest zbyt duże, to krawędzie tego zdjęcia zostaną obcięte, albo jest opcja dopasowane, czyli jeśli są zbyt duże, to zostaną zmniejszone tak, by nic nie utracić na swojej zawartości, jednak objawi to się tym, że na przykład u góry i na dole, e, zdjęcia pojawią się białe pasy. Mamy też opcję kadrowania ręcznego. Grafik z drukarni wykadruje samodzielnie, później prześlę Ci miniatury tych zdjęć do akceptacji. Dopiero gdy zaakceptujesz, będą one drukowane. Albo jeszcze jest opcja z poprawą jakości, wtedy również będą przycięte przez grafika, ale grafik dodatkowo jeszcze poprawi jakościowo kolory, nasycenie, ostrość, dynamikę, szczegóły. Co będzie się z tymi zdjęciami działo w tych opcjach dodatkowych, może zobaczyć tutaj opcje dodatkowe i tutaj mamy wyjaśnienie, na czym polega każda z tych opcji. Także polecam. Jeśli jakiekolwiek jeszcze pytania się pojawią, to polecam również odwiedzić te miejsca, jak zamówić odbitkę od jednej sztuki, pakiet odbitek, no i najczęściej zadawane pytania. Tu również mogą zostać rozwiane Twoje wątpliwości. Więc przechodzimy do zamówienia. Ja do tego eksperymentu wybrałem dziesięć przykładowych zdjęć. Jak widzisz, każde zdjęcie jest troszeczkę inne. Te jest bardzo słabej jakości, te zdjęcia są w ogóle panoramiczne, te jest pionowe, tu już w ogóle kwadrat jest. Pamiętajmy, że odbitki dziesięć na piętnaście mają proporcje dwa do trzech, więc wszelkie inne proporcje z-, muszą być przykadrowane, czyli obcięte bądź dopasowane. Więc zacznijmy od zdjęć. Załóżmy, że one już są w porządku. Możemy je zamówić na dwa sposoby. Możemy je wrzucić bezpośrednio do zamówienia albo wysłać osobno już po złożeniu zamówienia. Na początek spróbujemy je wrzucić do zamówienia. Nie możemy wrzucić każdego zdjęcia pojedynczo, musimy wrzucić to jako jedną paczkę, jeden zestaw, jedno archiwum. Więc w-, zaznaczamy wszystkie zdjęcia, naciskamy prawy klawisz myszy i szukamy opcji albo dodaj do archiwum, albo dodaj do archiwum typu zip, co polecam. To w każdym Windowsie ta opcja jest dostępna.
Zdjęcia się właśnie spakowały, wszystkie znajdują się w tym oto pliku. Nazwę tego pliku koniecznie należy zmienić tak, by były identyfikowalne. Ja polecam wprowadzić swoje nazwisko i ewentualnie jeszcze e-mail. Zobaczmy, co jest w środku. W środku mamy nasze zdjęcia. No to czas na zamówienie. Ponieważ dziesięć zdjęć nie kwalifikuje się, by być, to, by być pakietem, bo pakiet zaczyna się od pięćdziesięciu sztuk, musimy wybrać zamówienie jednostkowe. Wbijamy sobie tutaj dziesięć sztuk. Do wyboru mamy tylko błyszczące, więc klikamy dodaj. Ale nie przechodzimy do zamówienia, tylko klikamy kontynuuj zakupy. I jeszcze wybieramy rodzaj kadrowania. Kadrowanie automatyczne, w tym wypadku przycięcie. I tu jest ważne, ilość musi być zgodna z sumą odbitek. Jeśli mamy odbitek dziesięć, to też musimy wbić dziesięć. Jeśli to miejsce opuścimy, nasze zamówienie może nie zostać, nie może być niezrealizowane. Ale co jest ważne, ta opcja kosztuje zero złotych, więc nawet jak jej nie wbijecie tutaj w tym wypadku nie będzie problemu. Problem będzie, jeśli wybierzecie inną formę kadrowania, to tu już trzeba to wbić, bo one już są płatne. Kadrowanie automatyczne jest bezpłatne. Klikamy dodaj. I teraz możemy przejść do zamówienia. No i jesteśmy w koszyku. Tutaj mamy podgląd, co zamówiliśmy. dziesięć sztuk, dziesięć sztuk, kwota. Jeśli mamy kod rabatowy, możemy go tutaj od razu wbić. Tutaj mamy podsumowanie. Przechodzimy do zamówienia. I jesteśmy na etapie danych użytkownika, czyli trzeba się zalogować do sklepu. Jeśli jesteście już klientami, to tutaj wasze dane prawdopodobnie automatycznie się podświetlą, wystarczy kliknąć zaloguj. Jeśli nie macie jeszcze konta, zalecam, by je zarejestrować w tym oto miejscu. A jeśli chcecie dokonać zakupu bez rejestracji, jednorazowo, klikacie kontynuuj. W tym momencie będziecie musieli te dane, które są, uzupełnić. To ja wpisuję. Ok, dane mamy wprowadzone. Teraz ważna rzecz. W tym miejscu możecie podpiąć, przesłać plik, który przed chwilą spakowaliście ze zdjęciami. Pamiętajcie jednak, że plik nie powinien być większy niż piętnaście megabajtów. Jak się okazuje, nasz plik ma dziewiętnaście megabajtów, jest za duży, więc nie możemy go wysłać w ten sposób. Spróbujmy innej opcji. Przejdźmy do końca zamówienia. Teraz jesteśmy na etapie wyboru dostawy i płatności. Mamy do dyspozycji przesyłkę kurierską, odbiór osobisty w Piekarach, w Bytomiu, przesyłka elektroniczna w tym wypadku nie obowiązuje i rodzaje płatności, blik na telefon, T-Pay, przelew bankowy i tak dalej. Wybierzmy sobie mm, odbiór osobisty w Bytomiu i mm, niech będzie blik na telefon. Klikamy dalej.
Końcowe podsumowanie całego zamówienia. Dane, dostawa, płatność, co zamówiliśmy. Trzeba zaakceptować warunki sprzedaży, łączna suma. Kup teraz. I tu mamy podsumowanie zamówienia. Bardzo ważny jest nasz numer i mamy numer akurat w tym wypadku, na jaki mamy przesłać pieniądze za pomocą Blika. Po opłaceniu zamówienia, zamówienie będzie realizowane. Tymczasem na Twojego maila przyszło potwierdzenie zamówienia i dalsza korespondencja będzie już się odbywać e-mailowo. A teraz przechodzimy do przygotowania naszych zdjęć pod kątem druku odbitek, tak by nie było z nimi żadnych problemów na żadnym etapie realizacji. A więc polecam, by użyć do kadrowania jakiegokolwiek programu graficznego bądź y, usługi online. Od razu mówię, nie współpracuję z tą firmą, więc nie mam żadnej prowizji z tego tytułu. Jeśli chcecie skorzystać z ich pełnych opcji, no to trzeba wykupić dostęp albo na rok, albo dożywotni, ale wtedy macie dostęp do wszystkich ich narzędzi graficznych, nawet na zawsze. Więc jest to opcja. Możecie to oczywiście zlecić również nam, więc my to zrobimy za Was i wtedy nie ponosicie kosztów z tytułu wykupienia abonamentu, albo możecie zrobić to samodzielnie. Jak widać, tu jest dużo narzędzi. Wybieramy opcję przytnij zdjęcia, bo to jest dla nas teraz istotne. Wybierz obrazy z mojego komputera. O, oto i one. Nie będę wrzucał wszystkich, wrzucę może te najtrudniejsze. Taki, taki, pionowy i powiedzmy jeden poziomy. Otwórz. I tutaj wybieramy sobie format i format dziesięć na piętnaście. Patrzcie, ile tu jest formatów, nawet pod media społecznościowe. Jeden z form-, ten format, który nas interesuje, to jest dwa na trzy lub trzy na dwa w przypadku pionowych. No i teraz, co nas interesuje, to sobie ustawiamy. O, jak widać, tutaj nam ptaszka obetnie, więc zróbmy sobie to. I tu już nic nie muszę robić. Przechodzę do następnego. Następny, no tu nam coś nie pasuje. Możemy tu sobie zmienić format na o taki. I tu sobie tylko super dziadka. Ciach. Następne. Tu mamy kolejny inny nietypowy rozmiar. No to tak. No i kwadrat, bardzo trudny rozmiar. Musimy zdecydować, czy chcemy mieć tą facjatę w poziomie, czy w pionie. Ja sobie ją zrobię może, zobaczmy w poziomie, jak to wygląda. Nie, w pionie wygląda lepiej. No to będziemy mieli wersję pionową. Ok. Mamy wszystkie już gotowe, wykadrowane. Trzeba tylko kliknąć przytnij obrazy. Tutaj nas program teraz pyta o opcje dodatkowe, rodzaj kompresji. Ja zostawię oryginalny, czy zmieniać rozmiar, bo można tu przeskalować od razu do innego rozmiaru, większego, mniejszego. Też nie będziemy zmieniać, po prostu klikamy przytnij obraz.
Obrazy zostały przycięte. Teraz musimy je pobrać. Możemy je sobie przesłać na swoją chmurę w Google albo Dropboxa, albo po prostu pobrać. Pobieramy. Nazwijmy sobie je, że to jest zapisz. I się pobrały. Mamy je teraz w tym katalogu przycięte. I tak przykadrowane zdjęcia w tej oto paczuszce zipa wysyłamy jako załącznik do zamówienia. A teraz w tej części pokażę, jak wysłać bardzo duże pliki do drukarni, które przekraczają piętnaście megabajtów przy pomocy serwisu WeTransfer kropka com. Więc wchodząc na tą stronę, wybieramy albo możemy przesłać pliki, albo przesłać cały folder. Wybierzemy sobie pliki, bo mamy to w jednym pliku. Znajdujemy naszą paczuszkę, tu jest ten plik, dziewiętnaście megabajtów i klikamy otwórz. I teraz piszemy, do kogo to wysyłamy. Wysyłamy do drukarni. Kontakt małpa waikiki kropka p l. Następnie podajemy adres mój, czyli nadawcy. Tutaj możemy zostawić, tu możemy napisać: proszę o wydruk zdjęć z załącznika dziesięć razy piętnaście. Kropka, zamówienie wysłałem wcześniej przez sklep. Dobra, może być. Ważne jest to, żeby było podpisane, od kogo to jest, żebyśmy mogli Cię zidentyfikować po zamówieniu. To jest bardzo ważne. Klikamy wyślij i teraz na maila Twojego, który podałeś, przyjdzie prośba o kod weryfikacyjny, który tu trzeba wbić. Wchodzisz do swojego programu pocztowego, znajdujesz wiadomość od WeTransfer i przepisujesz kod. A oto i kod. Tutaj go sobie skopiujemy, kontrol C. Tu go wkleimy, kontrol V, weryfikuj i trwa przesyłanie. I teraz bardzo ważna rzecz. Tu jest link z plikiem. Musimy go skopiować. Klikamy skopiuj link. Wchodzimy znowu na program pocztowy i przesyłamy ten link do drukarni. Już wcześniej drukarnia przesłała Ci potwierdzenie Twojego zamówienia. Oto i one. Więc po prostu odpowiadasz na nie, odpowiedz, wklejasz, wklejasz link i to wszystko. Więcej nic nie musisz robić, tylko klikasz wyślij. Pyk. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych instrukcjach obsługi naszej strony.